Siemaneczko, z tej strony DonMas, to jest pierwszy odcinek z Kociego Info, nowej serii, w której będę mówił o jakichś tam problemach, dlaczego nie ma filmów i tak dalej. I chcę na początku wam jeszcze pogratulować, że wbiliście tak dużo łapek pod jednym filmem, jak i pod drugim. No, dla takich większych to będzie mało, ale dla mnie to dużo, sądząc po tym, ile mam aktualnie subskrypcji, że za bardzo nie jestem oglądany. Dobra. Pierwszą kwestią, do jakiej przejdziemy, to będzie, że widzowie, tam też koledzy, przyjaciele pytają, mówią, że kupiłem suby, kupiłem lajki. To mnie strasznie zdziwiło, bo po pierwsze, po co miałbym kupować? Po drugie, coś takiego kosztuje, na przykład 10 zł, jak i tak nic nie zarobię na 100 subskrypcjach, więc po co miałbym? To bardzo by mnie, nie wiem. Po pierwsze, jeszcze bym dużo osób potracił, bo nie chcieliby oglądać właśnie takiego oszukanego, więc tutaj mnie to pytanie zdziwiło. Kolejną informacją jest to, że na razie filmów na komputerze nie będzie, z powodu tego, że coś się dzieje z komputerem, nie w ogóle odinstalowało kartę graficzną, co mnie zasmuciło i bym musiał kupić nową i jeszcze tam coś porobić, bo też tam coś się psuje, tylko nie z powodu karty graficznej, ale to też się zobaczy. I kolejnym takim rzeczą to, czy robię sub za sub, koment za koment, like za like. Powiem wam szczerze, nigdy nie robiłem like za like, sub za sub, ani koment za koment. Dużo razy mi to oferowali, ale ja wolę być czystym youtuberem, czyli po prostu nie brać udziału właśnie w takich akcjach, bo później to zostanie wykryte i tak jak się to zakończy, że najgorsze kanały, że oszukują i tak dalej, i tak dalej. Nieuczciwością wobec widzów. Przez co widzowie czują się urażeni, smutni, że na przykład ich youtuber, którego lubili oglądać, lub był ich kolegą, ich oszukuje. Więc naprawdę nie polecam takiego sposobu, bo jak zostanie wykryty, no to już macie problem wtedy. Niestety, co zrobić później w takiej sytuacji? Jedynie pisać do wszystkich i przepraszać. Ale wątpię, żeby właśnie taki arogancki youtuber przepraszał, tylko po prostu dalej zarobił na oszukanych filmach lub coś. I kolejną jeszcze kwestią jest to, czy ściągam od innych. Według was jak nawet dużo subów jest właśnie, jak mi pisaliście na priv, to jest ściągnięte od kogoś. Nie, nie ściągnąłem od nikogo, po prostu sam to odnalazłem, a później dopiero udało mi się to odszukać w necie, jest naprawdę. Dobra, już kończymy, bo to już jest wszystko na dzisiaj. Ja byłem DonMas, to było Kocie Info. Trzymajcie się, cześć, na razie. Miau.